Narodzie mój coś widział miecz na niebie ciemnym świecący. Powrócę ja, patrz, furia zła, przyjdę jak płomień gorący.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Mówili, żeśmy stumanieni, nie wierząc nam, że chcieć to móc. Leliśmy krew osamotnieni, a z nami był nasz drogi wódz. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Dziękuję. Nikt nie wie, ile tak naprawdę jest we mnie małego ziuczka. Oto ja, Ziuk.
Pierwszy ranny. Ziuk, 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 ziuk.
Znowu ten ziuk.
Ziuk, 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 ziuk.
Ciągle ten ziuk.
Ziuk, ziuk, ziuk.
Wspólne zmartwienia, wspólne strapienia, wspólne tęsknoty oraz marzenia.
Jak każde dziecko z domu patriotycznego, wyrastałam w atmosferze skrytego buntu.
Bunt wyssałem z mlekiem matki. Nie dla mnie były ostre reguły szkolnictwa zaboru austriackiego. Gimnazjum zmieniałem aż siedem razy.
Lata gimnazjalne zaliczam do najprzykrzejszych w życiu. Jednego się nauczyłem. Prześladowania zawsze wzmacniają opór.
Tej chwili zabrakło, ja tęskniłam. Żegnaj, ach żegnaj, sto Mówiłam żegnaj, słowo wybrzmiało, serce wie, kłamało.
Niektórzy, jak ja, mogą mieć dom tylko na chwilę. Nie szkodzi. Dla was. Oby ta chwila trwała wiecznie. Polsko, piękna jesteś. Trwaj.
Chodźmy więc do Polski, Polski z naszych marzeń.
Panie marszałku, generale.